Siema, tutaj Paweł i to jest kolejny odcinek modów, tym razem mod Liquid Tanks dla Minecrafta jeden osiem jeden. Yy, mod dodaje nam <clears throat> nieskończone źródełka lawy, wody i mleka, które zajmują tylko jedną kratkę. Ym, dobra, to to jest instalacja, jak zawsze na początek. Otwieramy sobie folder kropka minecraft, bin, Minecraft jeden, Minecraft jar. Mhm. Dobra. Wrzucamy yy, modloadera. Ja już go mam, więc go nie będę wrzucał. Ale wy jeśli go nie macie, to go wrzucacie. Dobra, otwieramy nasz folder z modem. Otwieramy nasz folder z modem Liquid Tanks. Wszystkie pliki zaznaczamy i przerzucamy do folderu Minecraft jar, ok. I w przypadku modloadera robimy to samo, zaznaczamy, przerzucamy. Dobra. I spotykamy się w grze. No to ja już jestem z wami. Wybaczcie za te lagi, ale no mój komputer nie lubi nagrywania. Mm, dobra, to są nasze źródełka nieskończone. Jak je craftować, pokażę za chwilę. No ale spójrzcie, tu mamy lawa, milk i H dwa O, czyli woda. I one są naprawdę nieskończone, spójrzcie. Widzicie, bierzemy ich dowolną ilość. Mhm. O, ale te lagi naprawdę wkurzają. No ale dobra. Dobra. Mle lawa, ile chcecie, mleko. Ups, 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 ups. Dobra, nie możemy wlewać tam yy, żadnych rzeczy. To jest pewne. Mleko ile chcecie. Dobra. Teraz pokażę. Najpierw spra- sprawdźmy, czy można je zbierać. Tak, możemy je zbierać drewnianym kilofem, kamiennym, no i wiadomo tam w górę. Dobra. Yy, teraz pokażę crafting. Craftujemy je w ten sposób. Już pokazuję jak. W craft workbenchu. Dobra. Craftujemy je. I tutaj układamy lawę.
O, i mamy nieskończony ten. No i wiaderka nam zostają. I w ten sam sposób w wodę i mleko już nie będę tego pokazywał. No, dobra. To ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten mod wydaje się wam przydatny. No według mnie jest bardzo przydatny. Kiedy idziemy na przykład do jaskini i po... <clears throat> albo mamy dość daleko na przykład źródełko lawy i nie chce nam się chodzić za każdym razem. Wystarczy, że zbierzemy, nie wiem, sześć wiaderek lawy i mamy nieskończoność, prawda? I zajmuje to też mało miejsca, bo tylko jedną kratkę. No to cześć.